Cześć, witajcie w kolejnym materiale. Dzisiaj o zmianie w kości piętowej, o której chyba słyszał każdy, którą próbuje się rozbijać laserami, pinami, gwoździami, jakimiś falami uderzeniowymi i innymi rzeczami. A mowa tutaj oczywiście o ostrodze piętowej i w tym materiale przekażę Wam kilka ważnych, bardzo konkretnych informacji. Zapraszam. Ostroga piętowa jest albo górna, albo dolna i najczęściej wyróżniamy dwa mechanizmy, które powodują jej powstanie. Pierwszy to mechanizm trakcji podłużnej, który może wynikać na przykład z jakiegoś napiętego, skróconego rozcięgna podeszwowego i wtedy rozcięgno, które przyczepia się do okostnej kości piętowej, może właśnie powodować takie niewielkie odkształcenie w tym miejscu. Drugi mechanizm to mechanizm kompresji. Ten mechanizm będzie zarówno u osób, które mają nadmierne kilogramy, ale także u osób, które na przykład przemieszczają się w jakimś bardzo twardym obuwiu albo dużo chodzą po twardej powierzchni bez obuwia. I oczywiście nie wystąpi to u każdego, kto chodzi dużo na boso, to też pewne będą, u niektórych osób będą pewne predyspozycje do tego genetyczne, aby ta ostroga powstała, albo nie, ale jeśli mam na przykład jakąś pracę stojącą i stoimy na twardej powierzchni, to ten mechanizm kompresji tutaj może zadziałać. Czy sama ostroga piętowa, rozumiana jako zmiana na kości piętowej, jest głównym powodem bólu? Okazuje się, że nie, ponieważ w różnych zdjęciach RTG, które są wykonywane z innych powodów niż ostroga piętowa, okazuje się, że u około 80% osób, które miały wykonane to zdjęcie, mają ostrogę piętową i nie odczuwają żadnego bólu. Czy wniosek z tego możemy wyciągnąć taki, że u wielu osób, u większości osób, które mają stwierdzono, u których występuje ostroga piętowa, nie będą odczuwały bólu. To w takim razie co boli najczęściej? Okazuje się, że najczęściej za ból będą odpowiadać zmiany degeneracyjne w obszarze rozcięgna podeszwowego, czyli tej tkanki miękkiej, tej silnej, grubej tkanki miękkiej, którą odczuwamy na podeszwie. Te zmiany degeneracyjne mogą wynikać z różnych chorób metabolicznych, z wieku, z rodzaju naszej pracy. Tych przyczyn może być tutaj naprawdę dużo. Nie zawsze musi to być tylko źle dobrane obuwie, czy brak jakiejś wkładki ortopedycznej. Tutaj czasem mogą wchodzić również różne tematy, które będą wymagały konsultacji na przykład z internistą, ale to rozcięgno ulega wtedy procesom degeneracji, czyli jakby te procesy zużywania się tkanki przeważają nad regeneracją tej tkanki. Drugim powodem będzie przewlekły stan zapalny, który również może wynikać z pewnych przeciążeń, z pewnych metabolicznych problemów, z pewnych problemów ortopedycznych, ale nie jest to problem ściśle związany z ostrogą piętową.
Dlatego w procesie diagnozy i leczenia należy uwzględnić te rzeczy, o których przed chwilą mówiłem, tak aby leczenie maksymalnie skrócić, tak aby to leczenie było nacelowane na nasz konkretny problem, a nie było tłumaczenie wszystkiego jakąś zmianą na kości i oczekiwaniu, że ta zmiana sobie kiedyś zniknie, bo pacjenci mogą czuć się lepiej, pomimo tego, że na kontrolnym zdjęciu RTG ta zmiana będzie wyglądać dokładnie tak samo.